I co dzisiaj będziesz porabiać?
Ja dzisiaj będę jadł ciastka oraz gołębia.
Aha, okej. To już... A będziesz czytał jakieś książki?
Nie no, co ty? Nie ma lektury.
Aha. A u mnie właśnie jest. Mam czytać jakieś o psach krakowskich i kotach kleparskich.
Też masz taką? Czy zapomniałeś po prostu? Ej, ale przecież my chodzimy do tej samej klasy.
No to nie wiem, co ci się pomieszało. No to mamy lekturę.
No nie, nie mamy.
Mamy.
Nie mamy.
Mamy.
Nie mamy, przecież to wiesz. Jesteśmy na ty, ziamalu.
Jak to na ty? A co to ty?
No ty, koledzy. Am nam nam, ja zaraz idę upolować. A nam.
Aha, on ci już zmył. Na ty. Nie wiem, co to znaczy.
Ty i ja.
Oj, chyba sąsiad nam weszedł. Ale dobra. Przejdźmy z tym.
A,
Oh my god.
a, oh my god. A.
Ej, koleżko, ale ty tutaj nie miałeś być zaproszony na nagraniu.
Nie no, ja muszę być zaproszony, inaczej wtedy nie będzie imprezy.
Jakiej imprezy?
No powiedziałeś, że jest impreza.
Muszę się podrapać w oko. Aha. Ja nie powiedziałam nic takiego.
Powiedziałeś.
Nie, nie powiedziałam, ale dobra, cicho, bo ja teraz mówię. Hejka widzowie. Hejka, jak chcecie zobaczyć jeszcze takie filmy z tym, to zasubskrybujcie kanał i polubcie ten film.
Bajo!
Ej, a ty cicho bądź.